Witam wszystkich na kolejnym filmie na tym kanale. Dziś kolejny odcinek z Minecrafta. Sprawdzę, czy się nagrywa, nagrywa się. A więc jest to kolejny odcinek z cyklu Jak zostałem nieśmiertelny w Minecraft. Minecraft, tak, może tak to wymawiać. Jak widzicie, mam już trochę wełny. Z poprzedniego odcinka z farmy owiec mam te 4 różowe wełny. Też znalazłem dwa stada zwykłych owiec, które mi dały łącznie 6 wełen. Ale dobra, tutaj ten villager już wyrósł, także ja bym chciał go się pozbyć, żeby już tam nie siedział tutaj i nie czekał na nie wiadomo co, tylko by poszedł gdzieś tutaj, a więc ja pulpitu nie wziąłem. <laughs> Nie, chwila, bo ja potrzebuję pulpitu dla villagera, żeby on był bibliotekarzem, ale jeśli to tutaj nie ma pulpitu, dobra, są nawet dwa lekterny te. Więc dobra, tu jest pierwsza klatka dla villagerów, także ja tutaj dam białe łóżko, dam tutaj temu villagerowi lekterna i to jest wszystko, co on ode mnie może dostać teraz za możliwość takiego życia. To jest takie trochę, widzowie, lenny. To jest takie lenne, widzowie. Jak chłop w średniowieczu, jak chłop w średniowieczu, widzowie. On ode mnie dostał ziemię. Dostał on ode mnie lektern, dzięki czemu może sobie zarabiać emeraldy. Za co teraz powinien być mi wdzięczny i chętnie tutaj pracować do końca swoich dni. Ogólnie tak widzicie, nadal nie mam wełny, także no. Za fajnie to nie jest, bo nie mam wełny. Tego drewna znaczy się, przez co nie mogę tutaj zrobić jakiegokolwiek sensownego mu pokoju, także jedyne, co mu mogę zaoferować, to koblowe ściany. Ściany zamiast ze stone'a będą z cobblestone'a. Tylko tyle mogę zaoferować mojemu villagerowi. No chyba, że weźmie sobie jedną półpłytkę. Wtedy mogę mu też zaproponować jedną półpłytkę. Ale dobra, teraz muszę go stąd wyjąć. Ogólnie tak, panie villager. To w ogóle jest ich dwóch. Panie villager, jeden... Ile tutaj jest małych villagerów? Jeden duży jeszcze w ogóle. Więc dobra, ten już polazł tam, gdzie powinien poleść. Także dobra, was już mogę sobie zamknąć. Ciebie tutaj też zamykam. Bardzo dobrze w ogóle. Dobra, pójdę sobie spać. Też, żeby tutaj żadne moby się na górze nie narespiły. Potem jak będę chciał wyjść, to mi wybuchną, no i wtedy co ja zrobię? No właśnie, nic nie zrobię. Tylko tutaj powinno być dwóch dorosłych villagerów. Jest jeden dorosły villager. Dobra, pozwalam jednemu z was iść. Dobra, masz młody. Chociaż w sumie to ten dorosły. A ty to jakżeś stamtąd...
Aha, ten nie dostał posady. Inny dostał posadę. Dobra. Pierwsze co, to ja tutaj zamykam, żeby inny nie mógł dostać posady. Teraz tutaj stanę, żeby ten mi nie uciekł. Nie, wracasz tam. Co za rudzielec. Wracasz tam, wracasz tam. Dobra. Jak już tutaj jesteś, to daj ci to, co ty mi sprzedajesz. Lack of the Sea. Ja nie mogę. Dobra. Ja na Unbreaking 3 tutaj bym jednak polował, widzowie. No, co za villager, chodź. Chodź do swojego domu. Patrzcie, widzowie, ja mu dałem hacjentę. No, dałem mu hacjentę, dałem mu lekterna, żeby mógł zarabiać emeraldy. To ten jeszcze mi tu brzydza. No. Co sprzedajesz? Thorns 1, ja nie mogę. Teraz jak tak bardzo, teraz jeśli chcesz mieć tą pracę, villager, to ty musisz przyjść tutaj. Co sprzedajesz? Lure 3, niepotrzebne mi to, ale potrzebuję go tutaj zamknąć z powrotem. No, co masz? Frostwalker. Dobra, ja go tutaj, dobra, teraz stanę tutaj naprzeciw, żeby nie mógł wyjść. I to zabuduję. Bardzo dobrze. Także no, panie villager, pan już wyjść stąd nie wyjdziesz. Tutaj w sumie z przodu też powinienem zabudować. O, proszę bardzo. Panie, a, chwila, nie masz pochodni, to już masz pochodnie. Także ten, tak jest. No gościu, co ty mi tam włazisz? Tu jest miejsce na lektern. Człowieku. To nie człowieku, tylko villagerze. Flame. Gościu, masz unbreaking. 2 lub 3 sprzedawać. Bo w sumie to dwójkę przeżyję jakoś. Co sprzedajesz? Breach. Nie potrzebuję breach, tylko potrzebuję unbreaking. Unbreaking. Ewentualnie mending też przyjmę w sumie, jeśli będzie tanio. Loyalty mi chce wcisnąć. No co za gość. Czajcie, widzowie? Loyalty mi chce wcisnąć. Lojalność chce mi wcisnąć. Rapidite, no bez przesady, no. Ja nawet tridenta nie mam. Curse of Binding. Nie no, przyda mi się ten enchant, widzowie. Serio, przyda się. Denis, no bez przesady, no. Co to są za enchanty, widzowie? No, naprawdę to jest oszust. On mnie na pieniądze chce, widzowie, oszukiwać. Na emeraldy, których nie mam. Channeling. Nie no, świetnie, właśnie tego potrzebowałem, żeby villager miał channeling.
Respiration 1, niby fajny enchant i przy okazji tanio sprzedaje, ale potrzebuję Unbreaking slash Mending. Unbreaking albo Mending, gościu. Ref 1 kliknę. Villager jest naprawdę uparty, a on mi nie sprzeda tego chyba po prostu. Bo jak nie sprzeda, to będzie miał inną pracę. Ja będę dawał patyki, a on mi w zamian za to będzie dawać emeraldy. To czy dla niego to jest lepsze wyjście? Wątpię. Knockback. Respiration 3, nie potrzebuję tego. Fajny enchant, ale niepotrzebny mi zupełnie. Protection 1. Flame. Już mi taniej sprzedawał Flame'a, plus nie potrzebuję Flame'a. Co sobie tutaj tak położę? Ja słyszę tam, że te małe villagery tam gdzieś wchodzą. No czemu on mi 3 razy chce wciskać ten sam trade? Infinite. Ja nie mogę, widzowie. Ten villager mi nigdy nie da tego, co ja chcę po prostu. No nigdy. <laughs> 32 emeraldy mending mi chce wcisnąć. To już sobie wolę chodzić do sawanny, do wioski po mending. Tam chyba 9 kosztuje. No skamer, widzowie, skamer. Skamer przez O. Fire Aspect 2. Świetnie, villager mi właśnie umiera. Nie wiem od czego, ale mi umiera tam villager, świetnie. Power 3, no bez przesady. Ej, no nie, no to jest jakiś... No to jest jakiś nieśmieszny żart. Ten villager jest nieśmiesznym żartem jakimś. Ty no, ej no widzowie, no dalej nie daje unbreakingu. Nawet unbreakingu 1 mi nie sprzedawał, a nawet go bym przeżył. Jakby był tanio. Na przykład, nie wiem, 5 emeraldów za unbreaking. 3, 1 znaczy się. Zaczynam mieć wątpliwości, że villager nie może mieć unbreakingu, ale przecież może mieć.
Gościu, Unbreaking potrzebuje Sharpness. Frostwalker. Daj mi gościu Unbreaking. No trzy razy z rzędu znów mi wciska tego samego Nie wytrzymam zaraz. Nie wytrzymam zaraz z tym villagerem. Curse of Vanishing. No co to jest za enchant? Curse of Vanishing. No dobra, przekonał mnie. Protection 4 za 14 emeraldów. Przekonał mnie ten villager. No to ja mam nadzieję, że on tylko nie zmieni tego trade'a, bo aktualnie nie mam jak od czego... Nie mam jak czegokolwiek od niego kupić. No także panie villager, pan już się spisał, pan już tam tutaj ma swoje mieszkanko, dziękuję bardzo. To jest trzech dorosłych villagerów. To jest o dwóch dorosłych villagerów za dużo. Tutaj, tam nie ma w ogóle dorosłych villagerów. Idź tam. No nie no, ja potrzebuję tutaj dwóch. Zawsze tutaj musi być dwóch dorosłych villagerów. O, wchodź. No wchodź, no chodź. Jak one się tutaj przedostały? Chodź. Za chlebem, ja nawet chleba nie mam, by go przekupić. Dalej nie wiem, jak on się tam dostał, ale dobra. Potrzebuję kolejnego dorosłego villagera, bo jak mi tutaj wejdzie ten młody, no to już nie rozmnożę ich tam. No, ci villagerzy chcą siedzieć w pokoju tymczasowym, autentycznie. Oni by swoje całe życie chcieli przeżyć w pokoju tymczasowym. No, ledwo go stamtąd wypchałem, to mi wrócił. No idź. No kolejny! Kolejny geniusz się znalazł. Dlaczego ci wszyscy villagerzy chcą siedzieć w pokoju tymczasowym? Ten też, elo. Nie będą. No dobra, jak już chcą tak bardzo, żeby tutaj był tylko tak, no i będzie ryzyko, że mi dednie jakiś, to spoko, żaden problem. Naprawdę, żaden problem. Dobra, villagerze, chodź. Zostajesz przeniesiony do... Ty też tutaj Swój nowy dom. Ja temu villagerowi też tutaj oczywiście wyremontuję, żeby nie miał tak słabo, że tutaj w ogóle stone, jakiś copper jest na ścianach. Na ścianach będzie cobblestone, także awans, awans, awans społeczny. Tutaj może być zwykły cobble, no i dobra. Panie villager, chodź pan tutaj. Tutaj masz pan lekterna. Przez co pan teraz zostajesz tutaj lekterniarzem, naukowcem, bibliotekarzem. Dobra, on się chyba boi ciemności, że tak zaczął biegać ten villager. Fortunka 1. Nie potrzebuję fortuny 1, także ten, tak jest, no. Thornsy 2, niepotrzebne mi to do niczego. Channeling, niepotrzebne mi to. To mi jest niepotrzebne. Unbreaking. Masz sprzedawać Unbreaking, villager, albo ta bardzo tani mending. Multishot. Blast Protection. Super. Sweeping Edge. Niepotrzebne mi to. Unbreaking, villagerze. Unbreaking. Nie wiem. Sharpness 4 za 46 emeraldów. To już sobie wolę w enchancie zrobić. Power 3. Unbreaking ewentualnie tam. No musi mi tam włazić. Tutaj masz. Protection 4 mam już o wiele tańsze, także Protem 4 to ten villager mnie nie przekupi. Prot 3 też mnie nie przekupi, bo po co mi Prot 3, jak mam Prot 4? Mending za 28 też nie kupuje mnie to. To w ogóle tego to ja nawet komentować nie będę. Power 3 też tego komentować nie ma co. Fortuna 3 nie, za 37 emeraldów nie ma opcji. Fire Protection nie ma opcji. Taka droga Fortuna 3 nie ma opcji. No bez przesady, no tak ciężko jest dać jeden jedyny Unbreaking. Unbreaking. Wiesz, co to znaczy unbreaking? Loyalty. No normalnie, widzowie, no zara nie wytrzymiem. Blast Protection. Smite, nie. Respiracja 3, nie. Nie.
Curse of Vanishing, naprawdę. Na co mi jest Curse of Vanishing? Co, że jak się wywalę z kanion z wysokości, to żebym nie odzyskał itemów? Nie, przesada, przesada, no. Punch. Z wszystkich możliwych enchantów akurat takie słabe mi dropi. Thornsy 3 to nie. Piercing to nie. Feather Falling nie. Lure 3 nie. A potrzebuję, widzowie, Unbreaking na elytrę. Fortuna 1 jest mi do niczego niepotrzebna aktualnie. Mam wystarczająco kilofów z fortuną. Ej, no mi się siekiera zniszczy, zanim on da jakikolwiek unbreak. Chwila, ten sprzedaje za 18 prota. Tutaj będzie dziura, więc będą mogli se po to pogadać. Te, budź się. Aha, teraz. Ja nie chciał, ja nie wiedział. Za 14 normalnie, ale teraz jest na mnie dość, powiedzmy tak, że wkurzony. Bo to jego wina, że... To jego wina po prostu. Ten w ogóle dalej tutaj w kącie siedzi. No, czyli nie będziesz sprzedawał, gościu, Prota 4. Bo mam już tańszego Prota 4. Lepiej spać. Thornsy też 3 mnie nie kupują, villagerze. Aha. Aha, gdzieś mi się tutaj wygenerował Iron Golem. Ciekawe. Bridge, ja nie mogę. Piercing. Denisti za 61 emeraldów, no. Powaliło chyba. Bridge. Normalnie mnie, widzowie, zaraz wykręci przez tego villagera. Thorns. Thornsy. Impluming, nawet nie wiem, co to jest. Power 5, <laughs> taka Power 5, napawaliła tego villagera. Feather Falling 2 to by musiał być 3, żebym w ogóle się zastanowił nad tym. Lure, nie.
Co to jest za scam? On mi naprawdę nie chce dać żadnego unbreakingu. A tamten dalej w kółko biega. Frostwalker 2 za 58 emeraldów. No. Naprawdę, villagerze, unbreaking 1 mi wystarczy. Efficiency. Loyalty, jakbym miał trójząb, to bym się zastanowił. Kolejny golem, naprawdę. Ja muszę słuchać, jak ten golem umiera mi tam w ścianie. Dobra, jakby dał chociaż tani sharpness, to może bym się zastanowił. Albo tani fire aspect, albo tani mending. Albo naprawdę tanie efficiency, ale nie. W sumie za 5 respiration ile by kosztowało? 10 emeraldów respiration 2, 20 emeraldów za respiration 3 by wyszło. Czy ja mam, jaki ja mam hełm? Ja mam respiration, także niepotrzebny mi jest. Inny respiration. Smite 3, no nie, nie, dobra, ostatnie 10 prób daję temu villagerowi. Ostatnie 10 prób, jeszcze droższe respiration. 9, 8, 7. Chwila, to są jakie thornsy? 3 za... Ej, to jest akurat już ciekawe, ale thornsy to słaby enchant. To chyba teraz 6 był numer. 6. 5. 4. 3. 2. Co dam mu szansę do końca, dopóki mi się nie skończy siekiera, mam już jej mało użyć. Jakie to jest protection? W sumie 2 to nie, to nawet nie będę myślał o tym. W sumie to już mam villagera z protection. Jaki quick charge? Jakby był 3, to byłoby spoko. Nie, no to jest jakaś przesada, no. Przesada. Bo potrzebuję pilnie unbreakingu na elytrę. Ile mi już użyć zostało? 2. A to już jeden, przedostatnia próba. Piercing. No i 0.
Dobra, temu villagerowi będzie... Dobra, dam mu ostatnią próbę, już tą ręką zniszczę. Ten villager ma ostatnią, dosłownie ostatnią próbę. Knockback jeden, a tamten w ogóle dalej biega. Ale dobra, ja sobie teraz stąd wyjdę jakoś. Ja potrzebuję tutaj kamienia. Dobra. Ja sobie poza odcinkiem spróbuję go ogarnąć, ewentualnie na następnym. Tutaj w ogóle pokój tymczasowy powinien być zamknięty, a nie, że mi tutaj będą latać za chwilę. To tutaj, co tutaj jest? Szczątki golema tutaj są, plus trzech dorosłych villagerów. Miał być tylko jeden dorosły villager, znaczy dwóch tutaj. Ale dobra. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. To tyle.